Dzień dobry, witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Moje nazwisko Krzysztof Dzień. Lotuję w Dębicy w oddziale 0419 i lotuję już ponad 40 lat. W tym roku fajne wyniki mi wyszły, wykręciłem fajne wyniki, wiele kumpli z Polski dzwoniło z gratulacjami i na tych gratulacje się skończyło. Dlaczego? Bo po prostu sekretarz wziął i przekreślił mój numer zegara w protokole Benzik Artis 017 799, który jest zgodny z moim numerem zegara 1799 799, zgodny ze spisem gołębi 17 799. To był spis zrobiony na 10.04.22, podpisany chyba przez prezesa oddziału. I tak samo tak wydruki z list zegarowych. Tak samo musi być numer zegara. A u mnie wszystko było. Proszę bardzo. 017 799. Następna lista musi być 17 799. I teraz zadam pytanie. Skoro tutaj była pomyłka w protokole, to jakim prawem dokumenty sekcyjne oddziału przechodziły dalej? Przecież były weryfikacje w sekcji, w oddziale, w okręgu, w rejonie. Doszły do rejonu, ja mam mistrza rejonu mam. Mistrza rejonu mam z koeficjentem, no to jest to samo, 79,21. Mistrz okręgu 79,21. I jak to koledzy wyłapali, a wyłapali to na zarządzie głównym, komisja, to się pytam, co robił rejon, komisja rejonu, komisja okręgu, komisja oddziału. Prosiłem tutaj właśnie, że jak będą weryfikować w Dębicy, żeby mnie wzięli. Fakt faktem, prezes oddziału, pan Warchoł, mówił mi po locie młodych, Jakby wkładali gołębie, żebym przyszedł do niego, podjechał i żebym sobie na dokumenty sprawdził dokumenty. Jak ja mogę sprawdzać dokumenty? Jako komisja nie pracuje. Komisja pracowała, w ten czas mogłem przyjść, z boku siąść, brakuje jakichś podpisów czy coś takiego, mogłem w tym uczestniczyć. A tak, jako sam nie mogłem. Nie mogłem. Powiedziałem, wierzę wam, jeśliście nie zaprosili i tego to wierzę wam, na pewno żeście to rzetelnie zrobili. Okazało się, że nie było rzetelnie zrobione. Po prostu zostałem okradziony z wyniku. Bo byłbym szósty w Polsce z tym wynikiem, bym bardzo był szczęśliwy, bo po prostu stanąłbym na scenie tam, gdzie docelowo mierzę. I skończyło się tak, że po prostu no, człowiek jest troszeczkę zagubiony na dzień dzisiejszy, co robić dalej, bo po prostu zrezygnowałem w tym roku z pracy. Poszłem, dobrze, mam super prezesa, a pracuję w firmie, bardzo poważnej firmie Ventor. I ten prezes naprawdę idzie ludziom na rękę, no i mi też poszedł na rękę, poszedł na bezrobotne, no i mogłem w tym roku coś dokonać. I dokonałem. Mistrza bym był szósty w Polsce, w B, 33 w maratonie w Polsce, uwzględnili mi ten wynik. 65 w maratonie, przepraszam, mogę coś przekreślić, a ja nie chcę, żeby później jakieś gadania była, że coś kłamie. 35 przodownik w Polski w kategorii M, 65 przodownik to jest generalne Mistrzostwo Polski, w B bym był szósty w Polsce z koeficjentem 79,21. W intermistrzostwie bodajże jestem 50, który, 7, nie chcę kłamać, ale gdzieś tam 50, 60. W czterech klasyfikacjach byłbym w Polsce. No to jest naprawdę wynik historyczny, bo jeszcze w Dębicy tego nigdy nie dokonał. Ale ja już tego nie mogę powiedzieć, że dokonałem tego. Bo zostałem okradziony z mistrza Polski. Z szóstej pozycji w Polsce. Zostałem okradziony też z mistrza regionu. Skończyło się tylko, że trzy tytuły, tak jak powiedziałem, 65 w generalnym, 35 w maratonie i 60 w intermistrzostwie, te wyniki mi uwzględnili w Polsce. No fajnie, że mi uwzględnili, no ale ten najlepszy jest odrzucony. Jest to przykre, jest to przykre, ale jeśli nieprawidłowość jakaś była i ja tego nie zrobiłem, ja mam wszystkie dokumenty zgodne z zegarem, z numerem. Ktoś przekreślił I wszystko było fajnie. Weryfikacje wszystkie przechodzili. Wszystko przechodziło. Skończyło się tylko i proszę mi powiedzieć, błędny numer zegara, gdzie jest komisje zegarowe? Dany lot przepóźmy. Sprawdzać przepóźmy, czy są zgodne numer w protokole i lista zegarowa. Czego to komisja nie sprawdza? Automatycznie by to wyłapali. Zostałem okradziony. Ten rok odpuszczę. Następny rok też odpuszczę. Nie będę leciał. Przepraszam, będzie leciał mój przyjaciel serdeczny Kamil Kalita, prezes sekcji Dębica, który mi zawsze, zawsze dużo, dużo pomaga. Wiele, wiele lat. Odkąd, a wiele lat wyjeżdżam. On dużo, dużo mi pomaga. I czasami Lebryk, też młody chłopak, Damian, fajny chłopaczek, przyjeżdża czasami, pyta się, czy coś pomóż, pomaga. I te dwóch chłopaków mi pomaga, ale zwłaszcza Kamil Kalita to jest niedoceniona osoba. No. Wspaniały, super, rzetelny chłopak. I dzięki mu z góry za to wszystko. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? No przykro mi jest strasznie, no 2 lata odpuszczę teraz. W tym roku no, poświęciłem dużo czasu, dużo pieniędzy wydałem na to wszystko, na treningi, na wyjazdy, na medykamenty. I przy okazji chciałem jeszcze powiedzieć, bo niektórzy właśnie mówią, że dużo ziół dają, nie dają leków. Panowie, nie słuchajcie ich. Nie słuchajcie ich, tylko przy okazji to mówię. Po drugim, trzecim locie musicie podać coś to mówię do młodych hodowców, bo reszta to, co mówią, że nie dają chemii, to kłamią. Tak jak u nas w oddziale Dębica gościu mówi, że nie daje chemii, a pół pióra spalone jest. U jednego, drugiego gołębia. Mówi, że wszystkie wyniki, praktycznie wszystko, co było do wygrania, po prostu wszystko wygrał. A jak wygrał, jak w A wygrał, w B przegrał, w C wygrał, w maratonie przegrał. W maratonie nawet go w ogóle nie ma. W intermistrzostwo ja wygrałem, jego w ogóle nigdzie nie ma tam. W generalnym wygrał, ale ja jestem drugi. No i nagle wszystko wszędzie powygrywał. Mówi, że gołębie mu przelatują. No to Radek Mroczka, mistrz Polski w C kategorii, w okręgu naszym lotuje, co go bardzo pozdrawiam, wylatał mistrza Polski, a pan Warchoł Andrzej jest na 5. placu, drugi wicemistrz Polski, to znaczy jakby mu nie przelatywały te gołębie, to on by był mistrzem świata.
To jest śmieszne. Mi też przelatują, ale jakoś te maratony powygrywałem. W piątce w Polsce, w szóstce w Polsce tego. Wszystkim ludziom przelatują. Gdzie drwal rąbie, wióra lecą. Przyszykujesz gołębie na szybkość, któreś przejdą, a któreś zrobią robotę. Wrócę jeszcze, bo żeby nie zapomnieć, do tych młodych hodowców. Lek musisz podać, tak jak pan Bugała dobrze gada. I szczerze mówi, że Likospektin daje na drogi oddechowe, w ten czas daje to, daje to. Rumiński też fajnie gadał, Tomek, co go bardzo pozdrawiam. Lek nie podasz, leżysz. Są w maju dużo wilgoci jest, dużo deszczy jest, czy to nie podasz na robaki, na koksydiozę, to jest człowiek wyłożony. Przyjdą upały, jak nie podasz często na żółtego guzka, człowiek jest wyłożony. Młodzi hodowcy powinni na to patrzeć. A odpuszczam i w tym roku już zaczną mi chłopaki pomagać. Mateusz Lebryk, Kamil Kalita, za co im strasznie dziękuję. I co? Wszystkim hodowcom w Polsce życzę udanych lotów, dobrych wyników, zdrowych gołębi i przede wszystkim zdrowia. Dziękuję za wszystko.